Dzień dobry, Bartosz Sawicki, Dom Maklerski TMS Brokers. Kurs euro-USD na początku sesji europejskiej po raz szósty z rzędu pokonywał minima z poprzedniej sesji i znajdował się w okolicach 1,3475. Jednak seria dobrych odczytów PMI, wzrosły bowiem te wskaźniki dla każdego z najważniejszych państw strefy euro poza Republiką Włoch, gdzie odnotowano minimalny spadek, obudziły nieco popyt na wspólną walutę. Obecnie kurs kwotowany jest na poziomie 1,3505. Wydaje się, że przestrzeń do kontynuacji korekty jest całkiem znaczna. Uważamy jednak, że kurs euro-USD powinien w kolejnych kilku dniach zniżkować w kierunku 1,34. Maksymalny zasięg korekty można szacować na okolice 1,3575, ewentualnie 1,3610. Warto w kolejnych dniach zwrócić uwagę przede wszystkim na posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego, które zaplanowane jest oczywiście na czwartek, i piątkowe dane z amerykańskiego rynku pracy. Natomiast dziś przed nami jeszcze jedna dosyć ważna publikacja, a mianowicie indeks ISM dla amerykańskiego przemysłu. Najważniejsze wskaźniki, które są pewnego rodzaju prognostykami przed tą publikacją, wykazywały w ostatnim czasie nieco słabości, a indeks ISM wzrastał. Możliwe zatem jest wyrównanie pomiędzy poszczególnymi wskaźnikami, co oznaczałoby spadek indeksu ISM i stwarzało pole do kontynuacji korekty w notowaniach euro-USD. Z kolei przebicie na trwałe poziomu 1,3480, czyli okolic piątkowych i dzisiejszych dołków, otwiera drogę do spadków do 1,34. Dziękuję bardzo.